Kilka pytań dotyczących Bestwiny. Czy się w ogóle zgadzacie na to?
Tak.
Dziękuję bardzo. Zatem y, proszę mi powiedzieć, y, kim w ogóle jesteście?
Jestem Mikołaj Firganek, pochodzę z Bestwiny i chodzę do drugiej A i y, należę do gromady zuchowej. Jestem Oliwia Krawiec, chodzę do drugiej A i należę do, gro, y, należę do gromady duchowej i pochodzę z Bestwiny. Jestem Małgorzata Stanclik, chodzę do klasy drugiej A, je, po, pochodzę z Bestwiny, należę do gromady zuchowej. Ja lubię bardzo park, bo tam też chodzimy, zbieramy kasztany i bardzo tam lubię, bo tam możemy się fajnie zabawić. Ja bardzo lubiłem do muzeum chodzić, jak byłem bardzo mały, to też tam lubiałem. No bo tam są różne ciekawe rzeczy, miejsca. Zapamiętałem sobie, jak moja koleżanka mnie myła i jak piekliśmy chleb. Ja, ba, ja, lub, ja lubię chodzić bardzo sama do, do źródełka, tam nabieram wody, ale czasami też lubię chodzić sama do kościoła. Źródełko to tam są odprawiane msze, tam się modlimy, można sobie usiąść, można tam przyjechać i można nalać sobie wodę. Wiąże się to z takim cudem, że jechał pewnego razu ksiądz i spadła mu hostia potem do wody i objawiła mu się taka pani. No i po, później to miejsce było święte.